Co tam jest? Słoneczko tam jest na tym? Na telewizorze? Zdjęcia takie pokazują. Co to? Kapie ci... <clears throat> Kto tak sam je? Tak, i herbatka ci kapie na ziemię, tak? No co? Chcesz... Tam połóż na talerzyk, na talerzyk połóż. Jak już nie chcesz więcej, to weź na talerzyk daj. Tak. Jaki ty kochany jesteś, tak. No tak, tam są książki. Tyle tych książek tutaj masz. Pokażę jeszcze domek, bo to będzie teraz na YouTube. Tak. A, a, chyba ci spadnie? Czy poprawisz sobie? O, jak ładnie sobie poprawiłeś! Ej, nie za duży kawałek? A, za duży kawałek, co? A tutaj nasza piękna Lexi. Nasza piękna Lexi śpi. Takie kochane. No i domek tutaj zimno na polku dzisiaj. Tutaj takie zdjęcia są. O tak. Tatuś muzyczkę puścił. Tak. Ktoś chyba lubi tego owoca. Ach, ty gryziesz takie.